W 1547 roku król Zygmunt Stary nadał Rafałowi Leszczyńskiemu przywilej lokacyjny miasta Leszna. 3 kwietnia 2025 roku podczas 10. sesji radni przyznali trzy odznaczenia zasłużony dla miasta Leszna. Otrzymali je Helena Strzałkowska, Michał Podfigurny i Jan Wojciechowski. Ostatni raz Leszno świętowało urodziny miasta tak hucznie w 1997 roku. Do tej tradycji postanowiono wrócić teraz. 30 kwietnia to doskonała data dla wspólnego świętowania. Grzegorz Rusiecki podsumował rok prezydentury. Jego zaprzysiężenie odbyło się 2 maja 2024 roku. Nawet 5000 osób według szacunków zabezpieczającej imprezę policji wyruszyło w 30-kilometrową trasę podczas trzeciej leszczyńskiej majówki. W nowym miejscu przy hali Trapez Leszczyńska Lewica wraz z miastem i Miejskim Ośrodkiem Kultury obchodziła 1 maja Święto Pracy i rocznicę wstąpienia Polski do Unii Europejskiej. Dzień Flagi Rzeczpospolitej Polskiej został ustanowiony ustawą z dnia 20 lutego 2004 roku i obchodzony jest 2 maja. W Lesznie obchody święta Konstytucji 3 maja tradycyjnie przy pomniku. Rodzinną majówkę rowerową w Poniecu kochają nie tylko jego mieszkańcy, ale także mieszkańcy ościennych gmin, którzy wcześniej wybierają się rowerami przed Gminne Centrum Kultury, by razem wystartować w kilkunastokilometrową trasę. Archidiecezja poznańska ma nowego arcybiskupa. Decyzją papieża Franciszka został nim biskup Zbigniew Zieliński. 1 maja 2004 roku Polska wstąpiła do Unii Europejskiej. 11 lat temu na rynku w Lesznie świętowaliśmy 10. rocznicę tego wydarzenia.